Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Subnautiki Below Zero. I kontynuujemy zabawę z pójściem do jakiegoś źródła sygnału ratunkowego. Gdzie jest to w jakiejś jaskini? Nie, dobra, na szczęście nie. Chociaż patrzę na to, to jestem jest chyba idealnie pod... Co to jest za macka? To nie jest chyba nawet macka. Jestem idealnie właśnie pod. Jak ja mam tam zejść? To tutaj mamy zejście na dół? Nie, no właśnie nie mam na dół. Jestem ciekawy, jak mam tam zejść. Tutaj jest jakieś zejście głębsze. Tutaj możemy sprawdzić. Ale tak nawet jeżeli... No to jest głębsze zejście, ale takie... No, takie, bym powiedział, ryzykowne, nie? Ale dobra, jest tam tlen do podniesienia przynajmniej. Więc powinniśmy przeżyć przez chwilę. Mamy tutaj obrotówkę jakąś.
New creature discovered.
Dobra, mamy jakieś nowe ten fragment działka grawitacyjnego. Nice. Złoto, nie, i tytan. Ten wypad. Dobra, mamy tam ten sygnał. Spróbujemy zebrać nieco. I tak po drodze, jak tutaj jesteśmy. Jednocześnie szukając tych właśnie gówien. Kwarc, tutaj właśnie przyjechałem, no i tutaj jest... Mam wpierdol, bo ja nie wiem, gdzie ja mam pójść. Tutaj w lewo mogę w sumie trochę pójść. No, to makes sense bardziej. Co tutaj mamy? Mamy palnika laserowego, okej. Którego tak potrzebuję diamentu i potrzebuję aż dwie części z tego, Jezus. Jest kolejny tlen, dobra. Przynajmniej tutaj to się ułatwia nam, ale totalnie nie rozumiem, jak ja podróżuję między tymi pnączami, naprawdę. Ja wróciłem do miejsca wyjścia, tak? Oczywiście, że tak. Albo? Nie, nie wróciłem, nie wróciłem, ta wróciłem. A. Jak ja mam się tam dostać, ciekawe. No i tutaj ma dużo tlenu, nie? Więc w razie czego to ja tutaj mogę siedzieć tak naprawdę.
This alien technology exhibits a data signature that strongly correlates with the previously recorded distress call.
Znaczy... Artefakt artefaktów.
Interesting. I bet I can use this new data to identify where that call was coming from.
O!
Signal location uploaded to PDA.
Źródło sygnału? Czy coś się dodało? Nie, ale jest kostka jonowa. Bardzo potężna rzecz. Co tu jest? Jajko małpy morskiej, okej. No tutaj złoto i naturale, tutaj jebany gówniak.
Kolejny. Dobra, tak długo jak tutaj jestem, to szukajmy diamentów, bo muszę znaleźć diamenty do cholery. W tej grze. To jest małpa morska. Tutaj jest tlen i tutaj mamy też falnik laserowy kolejny. Okej, jeszcze jeden został do znalezienia. Weźmy ten tlen. I tutaj mogę jakoś wylecieć bardziej w górę. Pokaż mi te wszystkie lokalizacje. Pilot, ostatnio znana lokalizacja, zrobiono sygnał obcych, złożono sygnał obcych. A dwa różne sygnały obcych. No. Ja jestem przy którym bliżej tak naprawdę. Bo tutaj widzę jeden, 200 metrów ode mnie. I czy ja widzę jakiś inny? Właśnie nie. To mnie zastanawia. Gdzie ten inny może być? A. Dobra. Bierzmy to srebro. Już tutaj jesteśmy. Ale no już mi trochę brakuje, cholera. Weźmy tą siarkę. Ja bym anulował jedno z tych. Tak czy inaczej to jest jedno i to samo. XD. A. Co za czekaj, tutaj mam jeszcze jakieś takie przejście. Ale już mam mało tlenu, to może być ryzykowne, ale chuj. O, nie będzie ryzykowne jednak. Weźmy tego sytraka. Wróćmy do niego już. I chodźmy stąd. I o Boże, naprawdę muszę narzędzie naprawcze. Ja w ogóle mogę je stworzyć? Narzędzie naprawcze, co ja mogę stworzyć? Dawaj, dawaj. Jest narzędzie naprawcze. I tylko guma silikonowa, to naprawdę mogę już szybko sobie zrobić. Ale sprawdźmy, czy tutaj znajdziemy jeszcze jakieś zejście w dół. Ła. O, no nie. Nie widzę żadnego zejścia w dół. Chyba że tutaj gdzieś. Nie no, to jest takie mech zejście w dół. Kurde. Raczej tutaj się zaczyna jakieś głębsze. Nawet jeśli jest wystarczająco głębokie i też oddalamy się za bardzo według mnie tego miejsca. Sygnał obcy. Chociaż jakbym tędy poszedł. To tutaj jest tutaj jakaś głębsza dziura? No nie właśnie. Jest taka końcówka dziur. Albo jest jakaś dziura, dobra. Jest tak źle.
Warning, maximum depth reached. Hull damage imminent.
Dobra, jest. Spadamy stąd i szybko sprawdzamy ten dół. Ale tutaj znajdziemy to. Szczególnie, że tutaj widać te gówno obcych. To jest jakiś dźwięk? To wydaje to? Nie. Boję, co to za dźwięk. Ale chyba właśnie znaleźliśmy w sumie dobrą drogę do tego. Więc jest git. Może diamenty znajdziemy. Kostki jonowe na pewno. Co to jest? To jest jajo stworzenia jakiegoś. O, mam nadzieję, że to stworzenie nie jest jakieś wrogo nastawione na mnie. Jest pomieszczenie obcych, no. Ja się boję wchodzić tam, ale no co zrobić. Wiem, że tutaj zimno nie jest.
Subshield power critical.
Hello?
To krytyczny
Is someone there?
Peter Monroe speaking.
robot obcych.
We're running out of time.
Tab. Bo przeznaczenie, niski poziom zagrożenia jest pretensją zaawansowaną, która jest dostępna, wygląd, bla bla bla. Raczej mnie nie zajebie, okej.
What is all this?
Seeking emergency storage medium.
I can help you better if you show yourself.
If we could show ourselves, we would not need storage.
You mean you don't have a physical presence? Are you one of them? An architect?
Storage medium identified.
We will be lost unless we find a new host. Can you help?
Can you use my PDA for storage?
You are not with the group from before. Your cybernetic components bear their signal.
Alterra? No, my equipment is, borrowed.
It will have to do.
Okej, ale są kostki jonowe. Jak w jedynce takich właśnie jakby wysuwających się stolikach. Tak, weźmy te kostki jonowe, na pewno się przydadzą. O kurde.
How long have you been stored here?
Longer than hoped.
Warning. Subshield power critical.
Dobra, gdzie ja mam włożyć PDA? Tutaj chyba.
Our data can be downloaded from the terminal. We may speak more once the transfer is complete.
Yes, okay. Hurrying.
Weź nośnik pamięci. PDA. I okaże się, że jest za chujowe, ja to czuję.
Storage medium accepted.
No nie.
Brace for transfer.
Brace? Ah! Ah! What's happening?
Transferring.
Oh.
Nie, to nie miałeś do tego PDA wjebać się ani do mnie?
Transfer complete.
Oh.
How do you feel?
Why do you sound like you're inside my head?
The facility identified hospitable capacity within your cerebral cortex.
You are in my head? I offered you my PDA. Get out!
Oh no. Does your kind perceive a boundary between cybernetic and organic components?
My mind is not a component.
You sound angry. We will allow you a moment to process.
Don't you go silent on me. Hello?
Tak.
This isn't happening. This is not happening. That's the explanation. It's not happening.
<laughs> Tak, to wszystko wyjaśnię. Zdecydowanie. Dobra. Spadajmy stąd. Tutaj chyba już nic więcej mnie nie spotka. Kostkę przy... Okej. To jest informacja o nim. Co to jest? Kostka przechowująca architekta. Podczas gdy cywilizacja ludzka od wieków starała się przeprowadzić pełną digitalizację jaźni, gatunek architektów widocznie zdobył ten świetny graal technologii. Przedłużenie życia już dawno temu. Jeżeli przyjrzeć się jego budowie, sześcian hermetyczny składa się z utkanych niemal nadmiernie gęsto warstw nośników. Zdolne są przechowywać niesłychane 35 bitów na elektron dzięki metodzie holografii kwantowej. Aktywny sześcian zasilany jest przez potężne pole energetyczne, które odpowiada również za działanie systemu operacyjnego. Dzięki temu przechowywana jaźń utrzymuje świadomość otoczenia przez cały swój pobyt na nośniku. Gdy jaźń zostanie zgrana do powłoki poza sześcianem, jego część staje się nieaktywna bez dokładnej obserwacji procesu zgrywania trudno domyślić się, jaką metodą on jest prowadzony i czy naprawdę nie wiąże się z utratą danych. Czy on będzie zapominać rzeczy, od kiedy jest z nami? Nie wiem. To miało sens. Dobra, i co ja teraz mam zrobić? No chłopa spotkałem i tyle. Jestem w szoku, że tutaj nie ma diamentów. Naprawdę, to wygląda, jakby mogły być tu diamenty. Cholery jasnej. Naprawdę nie ma żadnych diamentów. Naprawdę potrzebuję ich. Będzie ciężko, jeżeli nie znajdę naprawdę za niedługo jakichś diamentów. Ajajaj.
Dobra, przeszukajmy tutaj, może znajdę gdzieś te diamenty. A jak nie, no to cóż, no to będziemy jakoś, nie wiem, szukać na świat, aż ta istota pewnie z nami pogada. Albo to jest jakaś teraz może zyskać, co tam było potrzebne do tego? Moduł akcji, nie, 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 to nie, to nie, to. Ja to mam. O, jest moduł testowy. Jednostka równoległa przestrzeni. Nie. Jest, powinien gdzieś indziej pewnie znaleźć. Okej, tu mam kolejny tlen. Ja to mogę zejść niby na dół bardziej. Że bardziej na dole znajdę diamenty. Więc czemu nie? Wiem, że na pewno fragment modułu przestrzeni ładunkowej. Okej. Tlen i lecimy nadal na dół bardziej. Jest galereciak. Jest kolejny ten moduł, raczej fragment ładunkowej. Jest skrzyneczka pewnie z jedzeniem albo piciem. A nie, z baterią jednak, dobra. Nie będę narzekać. To jest kolejny fragment ładunkowy. Dobra, czyli mamy moduł ładunkowy. To jest jakieś pnąca. Ale możemy wejść niżej. O, i są diamenty. <laughs> No i super. Super, bierzemy te diamenty ile wlezie. Szkoda, że nie mam tych, więc wezmę tyle diamentów, ile mogę tak naprawdę. O, ja nigdy nie wrócę tutaj. Nie, no pewnie kiedyś wrócę, no ale... Kiedy? W sumie wystarczy, że ja będę pamiętał, że to jest niby do tego sygnału obcych i po prostu leci cały czas w dół, aż do prawie 400 metrów. I będzie gitas. Dobra. Myślę, że tyle diamentów, ile tutaj zebrałem, już to jest max. Chociaż tutaj też jest złoto, co jest. Jest mnie. Strasznie dużo tych zasobów tu było. O kurde. Nie, dobra, to są pnąca. Myślałem, że tu jakiś stwór jest. Dobra. Komin termalny. Hydrotermalny, dokładnie. Tutaj jakie znajdę te zasoby, no kolejne złoto w sumie nie znalazłem. No i pełny ekwipunek. No kostki jonowe to ma jak największy sens. Dobra. Wypływajmy stąd. Myślę, że mam to, co chciałem <laughs> najbardziej, czyli diamenty. Jedyne, co mi jeszcze blokuje, to może lit. Bo ja nie wiem, ile mam litu, żeby stworzyć sobie ten najlepszą butlę z tlenem. Niby i tak tlenu to ja przez te właśnie bańki, powiedzmy. O kurwa. O ty kurwysyn, kim ty jesteś? Nie, ty jesteś po prostu takim dużym rekinem. Ja cię chyba spotkałem, mnie raz ujebałeś. Dobra.
Fuck, nie gadałem prosto do mikrofonu, ale mam nadzieję, że i jednak mimo wszystko mnie słychać było. Już spłynę do Sea Traka. A i tak nie rozbijajmy może lepiej nic, bo i tak nie mam miejsca w ekwipunku. Nie miałbym po co to robić tak naprawdę. Do satelity nie ma co iść na razie. Chodźmy do bazy i spróbujmy ogarnąć te parę rzeczy. To odbieg?
We understand this arrangement is undesirable to you.
Odbieg.
You're not real. Go away.
To go, we require a suitable body for transfer.
Why do you keep saying we? How many of you are there?
One of us and all of us. We do not think of ourselves as individual, distinct.
Why don't you start by telling me who you are?
You may append your seed code to my species designation. Please call me Alan.
Alan?
My whole life I've been dying to meet a sapient, spacefaring alien up close, and you're telling me your name is Alan?
Is it insufficient?
No, it's fine. It's perfect. Where are you from, Alan?
Ja nie wiem.
Your kind calls us architects.
The precursor race. But what are you doing here?
That is a long story. Perhaps you would prefer to focus on the construction of a new storage medium to which I may transfer you.
Okej, już się bałem, że będę tylko mógł z nim gadać.
Yes. Fine, absolutely. How do we get you out of my head?
I have added the information to your databank. You will need to find the necessary components.
Any idea where I can find them?
It is unclear. I have been disconnected from my network for so long I cannot locate the coordinates.
<sighs>
Okej, stanowisko modyfikujące. Co ja potrzebuję? Tytan, diament i ołów. Okej, tytan mam, potrzebuję ołów, już tylko zostało. Tutaj żadnego nie mam, ale gdzieś na pewno mam ołów. Właśnie. A, chip komputerowy, dobra. Złoto w takim razie. I srebro 2. No i mam to w sumie, dobra. Lecimy do fabrykatora. To elektronika. Zestaw elektryczny i chip komputerowy potrzebuję jeszcze miedzianego. A nie, dobra, jednak. Złoto, to koralowy i co jeszcze tam było potrzebne? Miedziany przewód, nie? Jedna miedź i druga miedź. I teraz jest wszystko git. To miedziany przewód niech się robi. Chip komputerowy. Jak tam moje w ogóle wieńce? Ile ich zostało? No nie no, sporo. Dobra. Jest git. Zrobimy sobie to stanowisko. Jest. Od razu sobie zróbmy może nóż. Tylko że ja mogłem wykorzystać na to baterię nienaładowaną. Ach, dobra, zjebać. Tutaj mam 1 lit. I tutaj też chyba mam tylko 1 lit. Nie, tutaj nawet nie mam żadnego litu. O kurde. Podoba mi się, że ja nie mam żadnego litu.
Ej. Jakby to ogarnął w takim razie. 4 litry. Tutaj potrzebuję moduł głębokościowy. Dobra, w sumie możemy moduł głębokościowy z traka zrobić teraz. Najlepiej by było. Kombinezon naprawdę i tak tego nie zrobię na razie.
Seek fluid intake.
Sztabka plastali i dwa szkła aluminowe. Czyli dwa szkła mi potrzebne są ogólnie. I potrzebuję wody. Czy ja mam gdzieś wodę? Nie, nie mam żadnej wody tutaj. Ale potrzebuję tych ryb, dobra. Ołów też jest do tego potrzebny, o matko. Czy ja mam tutaj gdzieś te pęcherzyki? Nie wiem, jak one miały, już nie pamiętam. Tak, nie widzę żadnych wokół. Widzę łypacze. Widzę te rafy koralowe, kolejne dwa łypacze, a to co jest? A nie, to jest pęcherzówka. Dobra, super. Jedną wodę już mamy. Muszę tą filtrującą maszynę, kombinezon zrobić sobie. Kolejny, dobra, super. Dwa. Jeszcze zostały. No fajnie by było jeszcze jednego znaleźć, ale nie zobaczę. Jest ten rekin. O, jest jeszcze jedno. Jeszcze dwa, dobra. Trzy, kurde, co jest? Cztery. Dobra, weźmy w sumie ja. Od razu wszystko przerobię sobie na wodę. I będę mieć na zapas przynajmniej w szafkach. Albo na misji, albo gdziekolwiek. Tak czy inaczej się przyda. Dobra, myślę, że teraz spokojnie starczy to. O, dzień dobry. O i kolejna, super. O, kichnę? Nie, nie kichnę chyba. Uff. Dobra, zróbmy wodę.
Welcome aboard, Captain.
I zobaczmy, jak ten kombinezon filtrujący się jednocześnie robi. Potrzebujemy tylko jeszcze włókna, a włókno mi się przypomina, że jest coś potrzebne, czego jeszcze nie posiadam, ale raczej nie posiadam, no tak, ale nie wiem jak, gdzie to znaleźć, jak to wygląda tak naprawdę, więc może już to widziałem, ale nie zebrałem po prostu.
Vital signs stabilizing.
Zróbmy tą wodę. Jeszcze to mam ryby do usmażenia. Mam jakieś ryby do usmażenia? No, mam tą obrotówkę w sumie. Dobra. Ile ona mi da? O, całkiem, całkiem, dobra. Fuck, ja muszę kolejną szafkę zrobić tak naprawdę. Dwa kwarce i titany daj. Nie pamiętam, jak się dokładnie tą szafkę robiło.
Dobra. No i chowajmy te rzeczy. Dobra. To jest co potrzebuję. Lity tak potrzebuję straszną ilość, więc ja muszę ogarnąć sobie lit. Moduł głębokościowy, dobra. Potrzebuję ołowiu 2 też. Raz, dwa ołowiu. Diamenty 2 i 2 szkła. Co jeszcze potrzebuję do tego modułu? Modułu. Cholera, gdzie to jest? Stawka plastali, czyli lit tak naprawdę mi jest potrzebny. Cholera. No i ten jedyna moja stawka litu właśnie się przydaje. Co nie? Potrzebuję nawet 2 litu. Dobra, czyli nawet tego nie zrobię. Potrzebuję lit. A Boże. Lita nie było strasznie przy Nie tak, może zanim pójdę tam, to ja może zrobię jeszcze sobie narzędzie naprawcze. Narzędzie naprawcze, narzędzie naprawcze. Krystaliczna siarka, tytan i guma silikonowa. Chyba nawet nie ma już żadnej gumy silikonowej. No nie mam. Dobra, w takim razie co ja potrzebowałem tam? <laughs> Ja tak dam sobie po prostu tutaj. Guma silikonowa, siarka i tytan chyba. Więc potrzebuję tylko szybko zejść. Pnąca, które gdzieś na pewno są niedaleko. Powinny, halo, gdzie są pnące? Okej, jest pnąca, super. <laughs> Jest miedź, super. Czy to jest lit? Nie, za dobrze było, ale to było coś, co mogło mi dać tytan i mi nie dało restu. Dobra, nie, włókno. Chociaż mógłbym trochę wyciąć test tego. Kwestia tego, że ja nie mam tych włókien tak naprawdę, więc w sumie tak to się przyda. Teraz te plemniki, no właśnie, i dwa tylko. Mi się nie podoba. Dobra, wrzućmy dwa. I reszta niech pójdzie w plemniki. Plemniki, <laughs> dobra. Może teraz ołów wypadnie. Jej, dobra, super. Tutaj jest miedź, więcej. Dobra. Weźmy sobie ten tlen i lećmy od razu do bazy. Powiem, na tyle starczy 80 tlenu. Na to. Weźmiemy kolejną rybę, kolejną wodę będziemy mieć na zapas przynajmniej. To jest dużo miedzi i tutaj ołów. Ołów. Wypierdalaj to tam.
Dobra. I myślę, że za chwilę zakończymy ten odcinek. Tylko stworzymy sobie ten zestaw naprawczy, naprawimy Sea-Trucka i zobaczymy, co dalej. I pod odcinkiem pewnie będę jeszcze szukać zasobów. A jak mówię, to będzie pod odcinkiem, już tego litu muszę znaleźć. A najwidoczniej mogę znaleźć, jak już jeden miałem. Dobra. Guma silikonowa. Guma silikonowa. I robimy tutaj narzędzia, zestaw naprawczy. A co on nie potrzebuje baterii? Ej, on potrzebuje baterii, ma. Od razu, dobra. Super. Napraw, napraw. No. Ile to w ogóle baterii? Tak, miałem 41%, na stówę mi zużyło baterii. No, 12. Czyli coś w okolicach, nie wiem, 5. A, no 5 idealnie. 5% naprawy to jest ten. Dobra. Zróbmy sobie jeszcze jedną gumę silikonową. W razie czego to ja też pójdę po te plemniki, żeby mieć tego zapas. A ja to wszystko muszę przerzucić w sumie. Dobra. Włókno. Teraz sobie włóknista siatka. Dobra. I guma silikonowa. Płetw, co mi się przydadzą? Kolejne nie, dobra. Aerozol. W sumie możemy miedzian kompas sobie zrobić, bo nie wiem, jakim prawem ja jeszcze tego nie zrobiłem. Potrzebuję złoto i dwa miedzi. Dobra. Nie, nie, nie złoto, co ja pierdolę. Potrzebuję zestawu elektrycznego. O. No to jest tutaj te dwie baterie w ogóle gotowe, więc wymieńmy na to i nie wiem na co jeszcze. Czy coś mi tutaj tak nie pasuje? No skaner ma... No, daj za skaner, co mi tam. Niech się ładują te dwie baterie co mi. Ja to mógłbym wszystkie baterie się ładować, co mi. Te, które nie są naładowane na fulla. Być. Daj mi wszystko naładowane na fulla, super. I co ja teraz chciałem zrobić? Kompas, miedziany przewód, dobra. To i narzędzia, nie, tu kompas. Jezus, wreszcie się przyda do czegoś. Dobra. Energię nadal mam sporą, dobra. W takim razie ja się żegnam i chyba pójdę w poszukiwanie litu i będę też zbierać zasoby tego ogólnie, żeby mieć na później. Będę potrzebować dużo litu na wzmocnienie, żeby tą bazę rozbudować i takie duperele, więc trochę to zajmie, więc na pewno to nie będzie na odcinku. I ja się żegnam. Bye bye.